Te słuchawki same rozpoznają, kiedy mają włączyć wyciszenie i jest to naprawdę mega rzecz, szczególnie w kontekście ceny. Nikogo nie trzeba przekonywać, że Huawei robi naprawdę mega słuchawki, natomiast te kosztują niecałe 400 zł, a mają tak naprawdę wszystko, czego potrzebujesz, bo mają ANC, inteligentne, dynamiczne wyciszenie 4.0 i co więcej, one się naprawdę dopasowują do tego, co robisz. Ja jestem tego przykładem. W pełnej recenzji na moim YouTubie opowiadam przykład, w którym zostało to wykorzystane i naprawdę to działa. Do tego jest tu jakaś norma wodo- i pyłoszczelności, ale co ważniejsze, każda z nich ma kilka mikrofonów do aktywnego wyciszania, do tego, żeby zrobić tryb świadomości, a także do tego, żeby rozmowy były na najwyższym poziomie. Ja każde słuchawki tak testuję i naprawdę w tych dobrze się rozmawiało, a moi rozmówcy bardzo dobrze mnie słyszeli. Do tego ma wszystkie popularne kodeki i dźwięk przestrzenny, ale co najważniejsze, to są jedne z dłużej działających słuchawek na jednym ładowaniu z tych, które miałem. Naprawdę całą noc słuchania, bo ja jestem typem, który nie zasypia bez czegoś grającego i naprawdę budzę się kilka razy i to cały czas gra i nie muszę zmieniać słuchawek. No to nie osiągnąłem jeszcze w żadnych innych słuchawkach, dlatego szczególnie polecam, a jeżeli szukasz dobrych słuchawek i nie chcesz czekać na wygraną w konkursie, to koniecznie kup je. Gdzie? W T-Mobile. Naprawdę warto.